Do hotelu w Związku Radzieckim późną porą przybył podróżny. Poproszę o pokój na jedną noc. Niestety mamy tylko wolne jedno miejsce w pokoju pięcioosobowym. Może być. W końcu to tylko jedna noc, odpowiedział podróżny i pomaszerował do wskazanego pokoju. Ułożył się wygodnie i zamierzał zasnąć, ale współtowarzysze grali w brydża, opowiadali sobie kawały i co chwila wybuchali głośnym śmiechem. Podróżny ubrał się i zszedł do recepcji. Poproszę pięć herbat na górę, za jakieś dziesięć minut. Wrócił do pokoju i mówi: panowie, tak swobodnie opowiadacie sobie dowcipy, a przecież tutaj może być założony podsłuch. Co pan? W hotelu? Możemy to łatwo sprawdzić. Panie kapitanie, poproszę pięć herbat pod czternastkę. Rzeczywiście, w tym momencie przynoszą herbatę. Współtowarzysze z lekką obawą kładą się spać. Rano podróżny wstaje i widzi, że prócz niego w pokoju nie ma nikogo. Schodzi do recepcji. Co się stało z moimi współlokatorami? Rano zabrała ich milicja. A mnie dlaczego nie zabrali? Bo kapitanowi spodobał się ten dowcip z herbatą.
Pewien Chińczyk nakrywa faceta romansującego z jego żoną i stawia mu ultimatum. Jeśli nie zerwie tego związku, on, małżonek, ześle na niego klątwę trzech chińskich tortur. Facet tylko się uśmiechnął i jeszcze tej samej nocy odwiedził żonę Chińczyka. Następnego dnia rano budzi go w jego sypialni na drugim piętrze ból w piersiach. Otwiera oczy i widzi, że leży na nim wielki głaz. Coraz trudniej mu oddychać, a na głazie widnieje napis Chińska tortura numer jeden. Uśmiecha się, a ponieważ jest silny, podnosi kamień i wyrzuca go przez okno. W chwili, gdy wypuszcza go z rąk, po drugiej stronie głazu dostrzega informację. Chińska tortura numer dwa. Prawe jądro jest uwiązane do kamienia. Facet jest bystry, więc, żeby uniknąć spustoszeń w dolnych partiach ciała, rusza za kamieniem, czyli wyskakuje przez okno. Kiedy mija futrynę, widzi trzecią wiadomość. Chińska tortura numer trzy. Lewe jądro jest przywiązane do nogi łóżka.
Trzy kobiety, zaręczona, mężatka oraz panna, rozmawiają o swoich mężczyznach. Po parogodzinnej debacie dochodzą do wniosku, że warto wnieść coś nowego do ich życia seksualnego. Postanawiają dodać sobie trochę seksapilu i założyć pończochy, skórzane biustonosze, super wysokie szpilki oraz maski również ze skóry. Po kilku dniach spotykają się ponownie, aby podzielić się wrażeniami. Zaręczona opowiada. Mój narzeczony wrócił jak zwykle wieczorem z pracy. Kiedy zobaczył mnie w czarnym skórzanym biustonoszu, pończochach, seksownych butach i masce, powiedział, że jestem miłością jego życia.
Potem kochaliśmy się przez kilka godzin. Panna relacjonuje, u mnie było podobnie, kiedy mój chłopak zobaczył mnie w tym super stroju. Bez słowa rzucił się na mnie i zaczął ostrą jazdę. Mężatka na to, ja wysłałam dzieciaki do mojej matki na noc, żebyśmy mogli poszaleć. Kiedy mąż wszedł do domu, miałam już na sobie seksowną skórzaną bieliznę, czarne szpilki, pończoszki i skórzaną maskę na twarzy. Kiedy mnie zobaczył, powiedział, co na obiad, Batmanie.
Johnny miał ochotę na seks z koleżanką z pracy. Wiedział jednak, że ona jest związana z kimś innym. Johnny był coraz bardziej sfrustrowany, aż w końcu pewnego dnia podszedł do niej i powiedział: Dam ci sto dolarów, jeśli pozwolisz, żebym wziął cię od tyłu. Ale dziewczyna powiedziała nie. Johnny odpowiedział: Będę szybki. Rzucę pieniądze na podłogę, ty się pochylisz, a ja skończę, zanim zdążysz je podnieść. Ona pomyślała chwilę i w końcu stwierdziła, że musi skonsultować się ze swoim chłopakiem. Zadzwoniła do niego i opowiedziała mu, o co chodzi. Jej chłopak odpowiedział: Zażądaj od niego dwustu dolarów. Podnieś je szybko, on nawet nie zdąży ściągnąć spodni. Dziewczyna się zgodziła. Pół godziny później jej chłopak ciągle czekał na telefon. W końcu po czterdziestu pięciu minutach sam do niej zadzwonił i spytał, co się stało. Ten sukinsyn użył monet.
Mężczyzna około czterdziestki pomykał szosą w swoim nowiutkim Porsche. Kiedy już dwukrotnie przekroczył dozwolona prędkość we wstecznym lusterku, zobaczył charakterystyczne czerwono-niebieskie migające światełka. Pewien mocy swojego samochodu ostro przyspieszył, ale wóz policyjny nie dawał za wygraną. Po chwili zdał sobie jednak sprawę, że w ten sposób może przysporzyć sobie wielu kłopotów i zjechał na pobocze. Policjant podszedł do niego, bez słowa sprawdził prawo jazdy i powiedział: to był dla mnie długi dzień. Zbliża się koniec mojej zmiany. Na dodatek jest piątek trzynastego. Mam dość papierkowej roboty, więc jeśli znajdzie pan jakieś dobre wytłumaczenie na swoją ucieczkę, pozwolę panu odjechać bez mandatu. Mężczyzna pomyślał chwilkę i powiedział: w zeszłym tygodniu moja żona zostawiła mnie dla jakiegoś policjanta. Bałem się, że chciał mi ją pan oddać. Życzę miłego weekendu, powiedział policjant. Wielki, ogromny, wielopiętrowy supermarket, w którym kupicie wszystko. Szef przyjmuje do pracy nowego sprzedawcę, dając mu jeden dzień okresu próbnego, żeby go przetestować. Po zamknięciu wzywa szef nowego sprzedawcę do biura. No to ile dziś pan zrobił transakcji? Pyta sprzedawcę. Jedna, szefie. Co? Jedna? Nasi sprzedawcy mają średnio od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu transakcji w ciągu dnia. Co pan robił przez cały dzień? A właściwie to ile pan utargował? trzysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Szefa zatkało. Trzy, sto osiem, dziesiąt tysięcy. Na Boga, co pan sprzedał? No, na początku sprzedałem mały haczyk na ryby. Haczyk na ryby? Za trzysta osiemdziesiąt tysięcy?
Potem przekonałem klienta, żeby wziął jeszcze średni i duży haczyk. Następnie przekonałem go, że powinien wziąć jeszcze żyłkę. Sprzedałem mu trzy rodzaje, cienką, średnią i grubą. Wdaliśmy się w rozmowę. Spytałem, gdzie będzie łowić. Powiedział, że na Missouri, dwadzieścia mil na północ. W związku z tym sprzedałem mu jeszcze porządną wiatrówkę, nieprzemakalne spodnie i rybackie gumowce, ponieważ tam mocno wieje. Przekonałem go, że na brzegu ryby nie biorą, no i tak poszliśmy wybrać łódź motorową. Spytałem go, jakie ma auto i wydusiłem z niego, że dość małe, aby odwieźć łódź, w związku z czym sprzedałem mu przyczepę. I wszystko to sprzedał pan człowiekowi, który przyszedł sobie kupić jeden jedyny haczyk na ryby? Nie. On przyszedł z zamiarem kupienia podpasek dla swojej żony. Zaproponowałem mu, że skoro w weekend nici z seksu, to może pojechałby przynajmniej na ryby. Transatlantyk płynie przez ocean. W pewnym momencie z niewiadomych przyczyn ulega awarii i idzie na dno. Trzymając się jednego koła ratunkowego do pobliskiej wyspy, dopływa dwóch rozbitków. Rozbitkowie to przypadkowy Kowalski i Angelina Jolie. Wyspa oczywiście okazuje się bezludna. Gdy mija pierwszy szok i nastaje wieczór, oboje leżą na plaży w ostatnich promieniach zachodzącego słońca. W pewnym momencie odzywa się Angelina. Jesteśmy tu sami, nie zanosi się na szybki ratunek. No, chyba nic się nie stanie, jak zrzucimy ubrania i przytulimy się do siebie, co? No, przytulają się, a że krew nie woda, po paru godzinach wykończeni padają na piasek. Sytuacja powtarza się przez parę kolejnych dni. Następnego dnia Angelina podchodzi do Kowalskiego, który smutny i zasępiony siedzi na plaży i spogląda na błękitne wody morza. Kochany, może zrzucimy ubrania? Nie, nie mam ochoty, powiedział i odwrócił głowę. Boże, co się stało? A, nic. Powiedz proszę, może będę mogła pomóc? A wiesz, odpowiada Kowalski, że chyba możesz... Co mam zrobić? Mówić świństewka, a może... Nie, ubierz moje spodnie. Ubrała. Ubierz moja koszulę i marynarkę. Ubrała. Hmm. Ubierz mój kapelusz i włóż pod niego włosy. Ubrała. Tak. Ubierz jeszcze moje okulary przeciwsłoneczne. Ubrała, a Kowalski pyta, i co? Czujesz się chociaż trochę jak facet? No, trochę tak. Stary ruchałem Angelinę Jolie.